Auto własne, kogoś z rodziny czy sąsiada, czasem nawet traktor czy rower. Tylko na to mogą liczyć ludzie w wielu miejscach, odkąd często przed laty zniknęły P K S-y. Teraz jest szansa, że autobusy powrócą. Dofinansowanie jest, formalności też załatwione, więc można i trzeba szukać przewoźników.
Wykluczeni i odcięci. Każdy liczy na własny transport.
To jak sobie radzicie?
No, swoimi samochodami albo busami do Bochni, no i, i z Bochni już albo na Brzesko, a, i do Krakowa, do Tarnowa.
Mówimy o chociażby linii transgranicznej, która do jedenastu lat nie była uruchomiona. Liczymy na to, że to się uda. Linia Kraków-Olkusz, linie dowozowe Świątniki, Wieliczka, po to, żeby ta transport, komunikacja publiczna była dostępna dla naszych mieszkańców, którzy codziennie dojeżdżają do pracy, do szkoły, żeby nie byli wykluczeni komunikacyjnie.
To nie jedyne dobre wieści. sześćset czterdzieści tysięcy złotych od samorządu województwa oznacza nowe ścieżki rowerowe wzdłuż Doliny Popradu w ramach wydłużania tras Velo Małopolska.